Wkurza cię czasem świat? To potrzebujesz zacząć od tej jednej rzeczy. Nie masz wpływu na to, kto będzie papieżem. Nie decydujesz, jaką politykę będzie prowadzić Donald Trump. Nie kontrolujesz też pogody ani decyzji innych ludzi. Ale masz wpływ na siebie, na swoje myśli, słowa, czyny i nawyki. Więc proszę, przestań zaglądać innym do życia. Zajmij się swoim, bo to naprawdę jedyne to, na co masz realny wpływ. Chcesz więcej miłości na świecie? Zacznij kochać ludzi wokół. Chcesz więcej życzliwości? Sam bądź życzliwy. Chcesz więcej kultury i szacunku? To pokaż, co znaczy być człowiekiem z klasą. Zmieniając siebie, zmieniasz świat. Chcesz być liderem? Najpierw bądź przykładem. Chcesz czegoś wymagać od innych? Zacznij od siebie. To naprawdę działa. Posłuchaj, nie ma innej drogi. No więc teraz ty. Jaką zmianę chcesz wnieść swoim życiem? Napisz proszę w komentarzu. A jeśli się zgadzasz, prześlij to dalej i zostaw obserwację. Dziękuję.